Siemanko wszystkim na naszym kanale, witam was serdecznie w naszych skromnych progach w sklepie pirohit kropka p l. Robiąc u nas zakupy, wspieracie grubego, potem dostajecie takie fajne oto, o, o, no nie będę wam bliżej pokazywał, bo jeszcze to napatrzyta. Kupi się, dostaniecie, dostaniecie, będziecie wiedzieli, o co chodzi. E, mam tutaj coś takiego jak Fire Show, nie, Fireworks Show. Nigdy nie byłem zwolennikiem takich dużych compoundów, bo duże compoundy najczęściej mi się kojarzą z takim, wiecie, no, gotowy zestawik na Januszka, sobie postawisz, odpali, strzela, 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 czyli jak to się mówi dla takiego typowego, e, dla takiej osoby typowo na Sylwestra, czyli chcę gotowy, panie, pokaz i tyle. My jako miłośnicy fajerwerków mamy całą gamę fajerwerków i sobie różne fajerwerki kupujemy od Godzilli, Armagedonów, Surtu, tu, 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 tu. Potem sobie to wszystko fajnie łączymy i nam to po prostu strzela. E, ale czasami bywa też tak, że w takim gotowym zestawie trafi się prawdziwa perełka. I między innymi tutaj prawdopodobnie mamy białego kruka z dość wyjątkowym efektem. Co to jest dość wyjątkowy efekt? Ano mianowicie każdy chyba z Was kojarzy, jak wygląda efekt Red Ghost, czyli ten opóźniony e, efekt, który się pojawia po jakimś czasie na niebie. Tutaj, jak dobrze pamiętam, jest efekt opóźnionego, złotego, opadającego długo brokatu. Czyli jeszcze takiego efektu nie widziałem, więc wyrzutnia robi mega rozpierdziel. Czyli to jest taki kompołdzik bardziej dla takich prawdziwych fanatyków fajerwerków niż dla takiego Janusza, bo dla Janusz to tak naprawdę peonie mu wystarczą, a my potrzebujemy czegoś więcej niż te peonie. Teraz tak, co mogę powiedzieć na temat tego kompoundu? Posiadamy tutaj sto dziewięćdziesiąt dwa strzały. Strzały proste, strzały kątowe w kalibrze trzydzieści milimetrów. Eee, gramatura tego prosiaczka to jest prawie trzy tysiące osiemset, dokładnie jest to gramatura trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dwa gramy, czyli brakuje ośmiu gram, żeby było równo trzy tysiące osiemset. Kod produktu C L E cztery pięć sześć pięć. Eee, jeśli chodzi o wagę takiego compounda, jest to taka skromna e, brutto, netto dwadzieścia sześć kilo. Nawet mamy wagę mieszaniny fajnie podaną. N P W, nie mogło być N W P. <laughs> No i tyle no. <clears throat> A więc lecimy zaraz, przestrzelamy, zobaczymy. Mam obiektyw szerokokątny, no ale powinienem dać radę. Jak wygląda w środku, zobaczcie sobie. Tak wygląda w środku. Nawet mamy ładną strzałeczkę, którą stroną do widowni. Ląd podstawowy, ląd rezerwowy. Nic dodać, nic ująć. Zapraszam Was na Instagrama, machony sześćdziesiąt dziewięć. A teraz, panie Sebastianie, chodzisz pan na siłownię, jedziesz. Pauza.
Sebek, odpalaj. Leci nasz kompołdzik, sto dziewięćdziesiąt dwa strzały. Mam nadzieję, że będzie mega. Odległość około czterdzieści do pięćdziesięciu metrów, obiektyw szerokokątny. Dawaj! Piękny, opadający brokacik. Strzela bardzo wysoko. Co? No. Zobacz. Efekt. To jest brokat Sky Terror na sterydach. Ale bardzo wysoko strzela. To jest dosłownie brokat Sky Terror. To jest cud miód. Ciężko ma nagrać kamerę, bo to jest ciężki efekt. Patrzcie. Chwila przerwy na reklamę. Patrzcie teraz. Lupnięcie ma. Efekty sztos. Piękna zieleń. I lecimy dalej. Napierdziela sowicie. Piękne kolorki. To jest to! Patrzcie! Ho, ho! To jest sztos! Zobacz! Jak to fajnie wychodzi! Jak ten brokat się ujawnia! Cud, miód i orzeszki. I też tu trzeba dorobić finał. Też tu trzeba dorobić finał, ale to... No, brak słów. Idziemy na podsumowanie. Idziemy na podsumowanie. Ona jest przepiękna. Tylko do niej trzeba dorobić sobie finał. Jakiś konkretny finał.
Gold Edition.
No. Jak?
To jest jakiś teren prywatny.
Piękna. To na końcu to po prostu rewelacja.
To na końcu to robiło normalnie taki sztos, ten opóźniony brokacik, że Jezu.
Ja nie wiem. No, te, te brokatowe złoto to jest, kurde, coś, nie wiem, niesamowite.
I z tym opóźnieniem i, i dopiero się pojawia.
Widać na filmie? Widać.
Aż do ziemi niektóre tam leciały, nie?
Widać na filmie. No.
No.
I bardzo wysoko, nie? Nie, że gdzie nisko strzelały do ziemi, tylko że wysoko.
Sztos, tylko do niej też trzeba sobie finał dorobić.
Tak, bo też bez...
Też, też, też trzeba sobie finał dorobić, ale nie przejmujcie się. Zawsze są wyrzutnie, jak to się mówi, typowo finałowe, więc no wiadomo, no dla Januszka to może być problem, nie? Bo tam musiałby sobie coś tam doczepić do rezerwowego, nie? Ale nawet, powiem szczerze, czy tutaj, no jednak przydałby się, jednak przydałby się ten finałek. Dla bardziej wymagającej osoby to ja tutaj szczerze to bym odpierdzielił jakieś trzy dobre, kracklingowe takie sal, sa, coś takiego, jakieś trzy dobre, albo jakąś fajną, dynamiczną.
Trafię, trafię to koniec, nie?
Nie będę...
Bo mogli zrobić ostatnią sekcję z cracklingiem chociaż.
Tak. Jak oceniasz w ogóle, Patryk, jak oceniasz?
Yy, według mnie bym ocenił podobnie, z dziewięć plusem. No ja hojny jestem.
Sebek?
Dla mnie bomba. Nie widziałem wyrzutni z takim, z takim brokatowym złotem.
Tak.
To jest coś oryginalnego. Wielki plus za to.
To jest coś oryginalnego. Ja powiem ci tak, dziewiątkę daję. Dziewiątkę daję. Młody, jaka ocena?
Dziesięć.
O, no, no, no to najważniejsze, no. No to trzymajcie się ciepło i do następnego odcinka. Króciutkie słówko na podsumowanie Compoundzika sto dziewięćdziesiąt dwa strzały w kalibrze trzydzieści milimetrów. Troszeczkę brakowało mi, tak jak w Armagedonie, już nie wiem w jakiej kolejności te filmy będą wlatywać, brakowało mi w, w tym compoundzie typowego takiego dobrego e, finału. Co prawda compound troszeczkę kosztuje, no bo kosztuje tysiąc pięćset złotych, no ale wiadomo, jak będzie jakaś promocja, będzie można go taniej kupić. Chociaż bardziej uważam, że e, ten compound nadaje się, żeby komuś odpalić typowo na wesele. Do tego compounda do, radziłbym dokupić sobie na przykład Bite Force'a. Ewentualnie jak ktoś ma jakieś inne zachcianki, no to są też różne wyrzutnie e, finałowe, czy na przykład z samych salutów, czy na przykład z samym cracklingiem. Są naprawdę przeróżniaste, więc wtedy można lont podstawowy, lont rezerwowy sobie to połączyć. To jest dziecinnie proste. Nagram kiedyś odcinek, jeszcze pewnie w sezonie Wam raz nagram, jak to w bardzo prosty i czysty sposób połączyć. Wystarczy trytytka albo kawałek taśmy klejącej i to wszystko. Więc jeśli chodzi o tego kompołdzika sto dziewięćdziesiąt dwa strzały, no to to jest typowy compound na wesele, efekty premium. To nie będzie tam, wiesz, jakaś peonia, coś tego, tylko efekty premium. Najbardziej mi się podobał ten opóźniony brokat. Wystrzał i nagle brokat opadający się pojawiał i normalnie... Na kamerze tego aż tak nie odczujecie, tego co ja odczuwałem na żywo. Kompołdzik mega fajny, tylko tak jak powiedziałem, no brakuje mi tutaj takiego typowego, mocnego e, finału, więc tutaj trzeba sobie samemu finał skomponować. Ale to chyba nie będzie jakiś problem. Jak będziecie mieli jakiekolwiek pytania, piszcie do mnie na Instagramie machony sześćdziesiąt dziewięć. Zapraszam Was także do sklepu pirohit kropka p l.
I tyle. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i o innych.